Jeżeli spożywamy węglowodany w nadmiarze, glukoza stale krąży w naszej krwi i jest tam na wysokim poziomie. Znajdują się też tam aminokwasy, które spożywamy w naszej codziennej diecie. I jeżeli glukoza utrzymuje się wciąż na wysokim poziomie, to zaczyna w końcu oblepiać będące tam aminokwasy, które pełniłyby funkcję budulcową, jednak przez to, że nasz organizm nie widzi tych białek, ponieważ są oblepione cukrem, przestaje je przyswajać, przez to nie dostarczamy sobie wystarczającej ilości białek, aminokwasów, w tym również kolagenu i elastyny, a to właśnie one są potrzebne do tego, żeby nasza skóra, tak samo jak i wszystkie inne narządy, były w dobrej kondycji. Dlatego ogranicz węglowodany, zadbaj o odpowiednią podaż białka, żeby zachować młody wygląd na dłużej.